Elu, nie zapomniałem, że marzyłaś o podróży do podniebnych źródeł. I przeżyjemy tę przygodę, tak jak chciałaś. Wyruszyliśmy już w drogę.
Witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony oczywiście Poziomka. Oto nowa seria na moim kanale, jak pewnie widać. <laughs> Jest to gra Odlot od oczywiście filmu, konkretniej. No jest to matka, adaptacja gry na podstawie filmu, nie, ja to źle powiedziałam, nieważne. Gra na podstawie filmu Disney Pixar, czyli Odlot. Powiem wam tak, film obejrzałam tylko chyba raz w życiu. I bardzo, ale to bardzo z tego powodu mi troszkę głupio. Szczerze jakoś może mnie tak nie porwał do końca, ale był piękny mimo wszystko. I naprawdę pamiętam, że na bajce się wzruszyłam. Ja to pamiętam, mimo wszystko. Dobrze, naciśnijmy przycisk myszy, będzie na pewno nam łatwiej. Tak czy siak, moi drodzy. Poziomka kiedy Disney, poziomka kiedy Disney, poziomka kiedy Disney. Byłam sobie ostatnio w Silesii z moimi przyjaciółmi i tak razem z moim przyjacielem Patrykiem pozdrawiam pana generała, kurde. Dawno nie nagrywam i teraz dykcja mi siada, nieważne. Chodziliśmy sobie i tak chodziliśmy i tak on się śmieje ze mnie w ogóle, bo ja po tym Saturnie chodzę jak typowa dziewczyna po sklepie z ciuchami, takie patom, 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 Star Warsy, patom, patom, kolejny film i takie patom, patom, ten odlot, odlot i on tak się na mnie patrzy, no widzę odlot, nie? I takie, i patrz jakiej cenie, wzięłam to od razu do ręki, jak się zaczął ze mnie śmiać, no ale nieważne. I tak jakoś mi podkusiło zagrać w odlot. Powiem wam tak, nie ogarniam sterowania, ja w ogóle jestem taką amebą umysłową w tej grze, ale dobra. Nie będę się zbytnio rozgadywała. Utwórz! No to tak, ja chcę... Niech będzie... A mogę dać cofnij? Okej. <laughs> Będę szukała tej głupiej literki.
No, ej! P, O, Z, I. Aha! Niech będzie poz. Niech będzie poz. <laughs> Okej. No to więcej się tu nie da zrobić, tylko no rozpoczynamy grę. Może dykcja mi się poprawi przez ten czas. Lecimy.
Hmm?
Grę gram na ślepo, mówię z góry.
Arg! Czego tu szukasz, chłopcze?
Dzień dobry, panie Fredricksen. Nie pamięta mnie pan, jestem Russell. Chcę zdobyć odznakę pomocnika seniora. Pierwszy raz jestem w latającym domu. Podniebne źródła, kraina, o której czas zapomniał. Wybiera się pan do Ameryki Południowej.
Zostaw to! Obrócisz!
O, to tak steruje pan domem. Tak się leci w prawo, a tak w lewo.
Synu, przestań! Puść! Przestań, no!
Nic się panu nie stało? Proszę pana, proszę pana. Obudził się pan. Kiedy pan spał, wziąłem kurs na Amerykę Południową. Z pana mapą i moim GPS-em to była łatwizna.
Tak. Musisz wracać do domu. Wyląduję i poszukamy przystanku.
Za ile lądujemy, proszę pana?
No, byliśmy wysoko nad chmurami. To może potrwać parę godzin.
Au!
Podniebne źródła. Ela, jak tu pięknie!
Panie Fredricksen! Panie Fredricksen! Pański dom odlatuje!
Oh no!
O nie! Mój dom odlatuje!
A, ja cię kręcę. Dobra, dobra. Spadamy, spadamy, spadamy. Aby przełączyć się między Karolem i Russellem, kliknij T.
Tak jest?
No i spoko, ale... A spoko, takie opcje na razie też mogą być.
Rany, jaki fantastyczny
Wait, wait, wait. Coś mi się nie podoba.
Ale super! Założę nową kolekcję.
Wait for me, my friends. Opcje. Muzyka ciszej, głosy najgłośniej, efekty też ciszej, akceptuj zmiany to raz. Sterowanie. A. Okej. Może być. Może zostać. Może zostać. Może zostać. Może, wszystko może zostać, okej. Dobra. Akceptujemy. Wróć do gry. Okej. Naciśnij Q, okej. Jesteśmy jednak koksy. Mogę pływać, czy nie? Mogę? Nie mogę! <laughs> To jeszcze jest więcej tego? No okej. Powiem wam tak, gra grafiką na pewno się nie popisuje. Nie wymagam, a szanuję. Chłopcze! Tutaj? Aha, dobra. Wiecie, to ma tak dziwną perspektywę wszystkiego.
Gdzie jest to zdjęcie? Wiatr je porwał, kiedy lądowaliśmy. Mam nadzieję, że je odnajdę. Z każdym wiążą się wspomnienia o Eli.
Nadal muzyka trochę za głośna, ale dobra. Myślę, że jak coś, to w następnym odcinku się to poprawi. Nie zbierzesz tego motyla, prawda?
Syn dzikiej przyrody jest zawsze gotowy.
Spoko, spoko. Młody nie ma sprawy. Ja szanuję mimo wszystko.
Niech pan zobaczy. Kamień cały w pajęczynach. Super.
A, są pająki, dobra. A, nie wiem, po co mi to.
Robal. Pewnie pod spodem jest ich masa.
Nie gadaj.
Jej! Niech pan patrzy.
Dobry robal to martwy robal.
Nie, proszę przestać! Chodźcie, robaczki, uratuję was!
Ty dziecko jesteś mądre. Aha, niech on sobie łapie. Ja mu nie bronię, mimo wszystko.
Młody, ja ci pozwalam. Ja ci mimo wszystko pozwalam. Nie niszcz mnie! To jest jakiś konkursik taki? Tak też było w tym. W Mój brat niedźwiedź. No ale okej. Zmieniamy postać. Czemu ja te owoce kurcze blade zbieram? Czy to się kiedyś skończy? Dobra, skończy. A to się do czegoś zalicza? Czy to, nie, czy to jest życie po prostu? Probably życie. Karol może używać swojej laski do wdrapywania się na wysokie półki skalne. Aby wdrapać się na półkę skalną, podejść do niej i naciśnij spację. No to tyle wiem. Faktycznie, fajne zastosowanie ma ta laska. Nie podam ci ręki. Jednak muszę. Fajne przeszkody. No i bum. Widzę motylka. A. Młody, come on. Ty tak na serio, czy... <laughs> I nie dokończę. To brzydkie słowo. O, dobra. Wolę je rozgniatać. Wygodniej. Aby chwycić linę, naskocz za pomocą spacja. Następnie powstrzymaj przycisk ruchu w kierunku, który... Okej, ale gdzie jest lina? A. No właśnie, ej. Dobra. <laughs> Rozgniotę mu wszystkie, zanim tu przyjdzie. O, to jest taki samouczek, nie? Jestem ciekawa, jak długa jest ta gra, ale muszę przyznać, przyjemnie się gra. Ja potrzebowałam Disneya i to bardzo. Oj, Raselku, chodź tu. Mhm. Ja mam mało chapca i zobaczmy, czy to jest chapc. Tak, to jest chapc, dobra. Ta perspektywa mnie trochę wkurza, no ale co zrobię?
To jakby huśtawka.
Aha.
Ale będzie fajnie.
Tak jakby.
To nie plac zabaw, mały. Co? Mam skoczyć stąd na drugą stronę?
Tak, wtedy ja polecę.
Może w ten sposób dostaniemy się gdzie chcemy. Dobrze, Russell. Jeśli ci się uda, wykombinuj, jak mnie tam wtaszczyć. Musimy odzyskać dom.
Zaczynamy. Jestem gotów do startu.
No to może skoczysz. Młody.
Młody, chodź tu. Jesteś gotowy, czy nie jesteś gotowy? Skocz Karolem. No dobra, ale Russell na miejsca, już. Stoisz tu. O, dobra.
Twoja kolej, Russell.
A, spoko luz. Łatwo się tu łapie te. Proszę pana. Ma pan zdjątko.
Mam.
O wiele łatwiej się je rozwala niż łapie. Wiecie? Tak probably. Au! Dobra, pyk i pyk. O kurde, tam są rybki. Ale ja nie umiem porządnie grać w tę grę. O! Jedzonko! Dobra. Od razu lepiej. Mhm. No i teraz nam odleci. Oczywiście, jakby inaczej. Aha. Ciemny tunel. Spoko, spoko. Rozwali coś. O właśnie. Oni by dawno zginęli, come on. Teraz będzie coś typu pościgu? Nie. Myślałam, że to będzie jak w Crashu Bandicoocie. A tu jednak nie. Widzę zdjęcie. I can see picture. Ui.
Głowę, że przepadło.
Dobra. Russell się już tym zajął, dla mnie spoczko. Pyk.
Manc? Nie. Nie może być ten Manc, słynny podróżnik.
Okej.
Chyba że zostawił ją tu przed laty dla jednej ze swych ekspedycji.
Ha, bo ja tam to muszę ciągnąć. Spoko, spoko. Okej. Tu jeszcze obadam, czy czegoś nie ma, bo to jest jakaś... Nie, to jest od balonu, okej. Ja mam balony, a nie jeden duży balon. O wiele fajniej i wygodniej. Mimo wszystko. A, Russell. <laughs> Dzieciaku. Przypominaj się czasem, okej? Wbijaj.
Ratunku!
Nic ci nie robię. Sam się pchał. Aha. Co to jakieś osiągnięcia będą? O wiele fajniej się je zabija, mówię.
Hi, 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 hi. No złap sobie go. Uuu. Jak on to zrobił? To ja nie wiem. Jak oni mają tak wytrzymałe ręce? Ja mam się zmienić?
Gotów!
Myślałam, że da sobie na tyle radę sam, ale dobra.
Dobrze jest.
Wiecie co, tak trochę wstyd jest zginąć w tej grze, stracić całe życie, bo to naprawdę ciężko. To jest na razie tak banalne. Mimo wszystko. Aha. Młody, dobra, no to idziesz na pierwszy ogień. Ui! Ua! Ui! A, ja może to zrobię. Jeszcze się tepnął. Łoty. To ci. Co oni robią? No i po sprawie. Ale go wywalam ciągle.
Bomba!
I... Dziękuję, reszty nie trzeba. Mam trochę daleko mikrofon. Ajajajajaj, teraz to zauważyłam, ale nie, już jest spoko. To się przywyknąć ją. Aha, dobra. No, mhm. Karolku. I Russell. Proszę pana, proszę pana. Szaleje pan. A co tam jest? Jakiś grzybek magiczny?
Mam cię!
Tu jest woda.
Ela, zobacz, co znalazłem.
O, dobra. Może stoik zabiję. I będzie potem kto wygrał. Lecimy dalej. <laughs> A nie, życia mamy dużo w sumie. Okej, dobra, chyba to robimy tak.
Tak jest?
Russell. Dobra, tu się da podstawić mimo wszystko.
Wszystko gra.
Everything is alright. Okej, teraz może Russell. Tak.
W porządku.
Było blisko, ale chyba to jednak nie o to chodziło. No, aj.
Syn dzikiej przyrody jest zawsze gotowy.
No okej, jeszcze raz. Russell, stój tu. Powinno wyjść.
Dobrze jest.
O.
Super!
Okej, i teraz. Nie da rady się tam wcisnąć bez kilofa. Okej, dobra. No to ja nie mam kilofa. <laughs> Ja to przeżyję. Przepana. Tu już nie ma chyba gdzie dalej iść, ale mogę się policzyć, więc... Jednak jest.
No nie. Elu, wypuściłem z rąk nasz dom.
Może go odzyskamy.
Przepraszam, troszkę się zamyśliłam. Okej. Mogę dać kontynuuj. Mamy linę, okej. I myślę, że na ten czas zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Jeżeli tak, oczywiście byłabym Wam bardzo wdzięczna za skomentowanie oraz także ocenienie odcinka, a my się słyszymy już niedługo. Także mam nadzieję, że nowa seria Wam się spodobała i co? Do usłyszenia! No i cześć!